Dużo e, przypadku też w takich momentach. Aj, i.
I słupek jeszcze tutaj. Ale uwaga, to nie koniec. Będzie szansa tutaj dla Miedzi dwa Legnica. Poznański z dystansu, ale no niecelnie. Mimo że asystent tutaj chorągiewką zaznaczał, ale to jest przy korzyści.
Tak, główny. Tak, oczywiście, ale to jest decyzja sędziego. Ajajaj.
Teraz Szymoniak i jeszcze broni Furtak.
Fryzowicz bez krycia, tam zawęzili. Oj, oj, oj.
Oj, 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 oj. No i ruszają teraz.
Szuszkiewicz. No nie, niespotykana sytuacja.
Co tutaj się podziało? Bardzo dobra, ofensywna akcja Miedzi dwa Legnica. Jak to się zakończy? Jeszcze tutaj Krawczun. Świetny zwód i strzał z dystansu i gol! Hubert Krawczun! Miedź Legnica dwa obejmuje prowadzenie w Polkowicach.
Świetne uderzenie Krawczuna, naprawdę tutaj przyjął. Widać, że decyzja była, mogła być jedna.
Nie na pole karne, teraz dośrodkowanie wybija Józefiak, ale to nie koniec. Spada na placu gry. Gra zawodnik Górnika, jeszcze kolejne dośrodkowanie, Chojak! Uruchamia się tutaj Szymoniak, też próbuje mu zagrać w uliczkę.
Świetne podanie.
Świetne zagranie, czy nie było spalonego offside, offside, offside. Także bramka nieuznana, ale przydałoby się, żeby taki porządny, mocny jeden klub był w tamtym regionie, jak chociażby mają predyspozycję Karkonosze. Teraz to właśnie Szymoniak w skraju pola karnego, już pada w pole karne, wycięty, jaka decyzja, rzut karny!
Karny. Tak jest.
Kto kogo przechytrzy? On już jednego karnego w ostatnim meczu wykonał, teraz wykorzystuje również rzut karny i dwa do zera.
Świetne uderzenie.
Miedź dwa Legnica prowadzi w Polkowicach.
Świetne uderzenie wewnętrzną częścią, naprawdę boczną siatkę tutaj absolutnie Marcin Furtak nie miał, aczkolwiek wybrał przeciwny. Tam aż czerwono przed polem karnym, sporo zawodników Miedzi Legnica, dobra wrzutka i o właśnie, ale instynktownie to wyciągnął. No dwie fantastyczne interwencje.
No i czy Garuch, czy powtórzy to co z Goczałkowicami, czy też nie?
No,
Czy to wpadnie, czy nie? Kto będzie pierwszy, piłka, czy zawodnik?
nie, nie wpadnie.
Jaka decyzja? Nie ma bramki, rzutem na taśmę wybija Górnik Polkowice.
<coughs> Ale miałby wejście smoka Marcin Garuch, naprawdę tutaj bramkarz Polkowic. Z jego strony.
I znowu teraz centra, jeszcze poprawka, wybija Wawrzyniak.
Ajej!
Jeszcze uwaga, strzał, zamotali się w ofensywie zawodnicy Górnika, będzie korner do końca, ale Górnik na pewno nie odpuści. Jeszcze zagranie na pole karne, Nagrodzki, ale znowu bardzo mocno szanować, żeby nie zapłacić na koniec sezonu.
Ale... Ale myślę, że druga połowa pokazała, ale dobre dośrodkowanie. Szkoda, szkoda, no kapitalne uderzenie, no.
Blisko.
Partnerem kanału jest Centrum Sportu Amatorskiego.